Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj będzie o emocjach, które każą nam stawać na baczność albo wychodzić z siebie. Ja to nazwę Monia po imieniu. Będzie o kobiecie na wkurwie. No co się śmiejesz?
<laughs>
Nigdy nie byłaś kobietą na wkurwie?
Byłam, byłam nieraz. Myślę, że każda z nas była nieraz.
Nie da się tego inaczej nazwać. Zdenerwowana?
<laughs>
Rozezmo- rozemocjonowana?
No, no nie da się tego inaczej nas.
Kobieta na szaleju?
No. Ale to chyba wtedy jest kobieta na wkurwie, jak da upust własnym emocjom, co?
Ale to trzeba chyba dawać. No, nie wyobrażam sobie, żebyśmy mogły kumulować w sobie tego wkurwa.
Wiesz, świat współczesny pozwala nam na to, żeby się, że tak powiem, uzewnętrznić. No ale nasze wychowanie, to co mamy takie wsadzone w siebie, to chyba niekoniecznie.
Taki bonton.
No właśnie. Jak cię wychowywali, Ada?
No nie, no. No żebym cicho pod miotłą siedziała jak mysz.
No, no to co?
Ty też?
No to miałaś pozwalane na to, żeby być kobietą na wkurwie?
Nie, absolutnie grzeczną, przykładną. Zresztą już od samego początku Monia w szkole. Chłopaki się napierdalali kijami, bejsbolami, czym tam, nie wiem, w piłkę kopali, a my dziewczynki?
No nie wolno.
Spódniczki plisowane, kołnierzyki wyprasowane.
Tak. I uważaj, bo rajstopki podrzesz, nu, nu, nu.
Tak, dziewczynce nie wypada być na wkurwie.
Nie, nie wypada. Zresztą to do dzisiaj jest tak, że mówimy o tym, że w przestrzeni publicznej nastolatki się źle zachowują. No i właśnie, gdzie są granice?
A gdzie nastolatkowie, naszy panowie?
No ale panom zawsze więcej wypada.
Wolno. No właśnie, i to mnie wkurza, wkurwia.
<laughs>
No nie śmiej się. A ty byłaś kiedy ostatnio na wkurwie?
Wiesz, ja się śmieję, bo to jest, nie wiem, jakieś prawo naturalne, to choćbyś, nie, choćby się zmieniały cywilizacje, nie wiem, jak bardzo byśmy byli rozwinięci i w ogóle jak bardzo byśmy panowali nad emocjami, no generalnie to,
Żeby być na wkurwie? To kiedy ostatnio nie panowałaś nad emocjami? Przyznaj się.
no dzisiaj.
To opowiadaj, co się stało? Mąż, dziecko?
Traktorek. <laughs> Jechałam do pracy i w pewnym momencie wyjechał mi kierowca pod prąd.
Ale to autobusem jeździsz do pracy albo, albo rowerem.
No teraz, te, teraz w dobie pandemii nie jeżdżę już autobusem do pracy, jeżdżę rowerem, a że aura też nie sprzyja.
Przepraszam bardzo.
A poza tym zaczęłam walczyć o swoje czynne prawo jazdy, bo od wielu lat mam prawo jazdy, ale z niego nie korzystam. Więc się zmagam sama ze sobą. No i dzisiaj pojechałam, no to jest, wiecie, tam...
Czyli wsiadłaś i wzięłaś się i pojechałaś.
Pojechałam, tak, ale to jest, to jest taki, to jest taki mój kolejny pierwszy raz jakby w samochodzie.
Do samochodu wsiadłaś.
<laughs>
O, samo...
Także <laughs> nie, no nie, nie w tym sensie.
Ale z przodu jechałaś na przednim siedzeniu.
Z przodu, na przednim siedzeniu, ale to nie, nie, znaczy no... <laughs>
Czy biegi zmieniałaś prawidłowo?
Biegi, tak, tak, do pewnego momentu, aż mi wyjechał traktorek. Po prostu, wiecie, poranek, jedziesz samochodem, jedziesz swój pierwszy <laughs> raz samochodem.
Może ten facet? Może ten facet był na wkurwie albo wczorajszy. Nigdy nie wiesz.
Nie wiem, dla mnie on był bez sensu. Ja rozumiem, że służby muszą sprzątać ulicę.
Ale jak on jechał?
No sprzątał ulicę, jechał traktorek, za traktorkiem ciągnął cusik, co miało to zamiatać tam, nie wiem, drogę i tak dalej.
A, to taki techniczny traktorek.
I w pewnym momencie, no zbaraniałam, słuchajcie, poczułam się jak w tym filmie Kogiel-Mogiel. Co to ona jedzie, tam te oko sobie maluje i zna...
Jak oni jeżdżą w naszym kraju?
jak oni jeżdżą w tym kraju. I ja, posłuchajcie, też siedzę za tą kierownicą, patrzę, jedzie facet pod prąd i ja w ogóle nie wiem, czy to... Czy ja jadę pod prąd, czy on jedzie pod prąd, bo o co chodzi, bo to przecież...
No jak Wolańska.
Tak.
Monika Wolańska.
Tak, ja już nie wiedziałam, ja już zbaraniałam. No i w pewnym... I powiem wam, o co chodzi. I mam taką zasadę. Jak marnie jeżdżę, to, się, to jak jest sytuacja dziwna, to zwalniam i bodaj bym miała się jak krowa na środku zatrzymać i <laughs> zastanowić, co mam zrobić, to nie jadę. I w tym momencie mój mąż zaczął na mnie...
A to ty z mężem jechałaś, ten pierwszy raz z mężem był.
Tak. Tak, zaczął na mnie pokrzykiwać, że co ja robię, że czemu ja jakby zatrzy-, znaczy dojeżdżam do tego traktorka.
Czy ja mogę to sparafrazować? Ty głupia kobieto, ty głupia babo, jak jedziesz, tak było?
Tak, coś, tak, coś takiego mniej więcej. Tylko on, to, on zaczął manewrować mi dź- dźwignią zmiany biegów, nakazał mi się włączać do ruchu, zmieniać pas, kiedy ja widzę, że ten facet jedzie na mnie, a w lusterku widzę, że jadą samochody i ja nie mogę zmieniać pasa. No i po prostu powiem wam, że złapałam takiego nerwa, że myślałam, że zabiję męża w samochodzie za to, że mnie tu przymusza do jakichś dziwnych manewrów, a tego faceta, co jedzie pod prąd, jak wysiądę, to zaciukam po prostu. No.
Czyli dwóch facetów za jednym razem. Tfu, dwóch facetów za jednym razem.
A, a niechby ich zaraza wzięła nawet. Już po prostu, no i taki Matrix. No i w końcu nie wytrzymałam, no już jak pojechaliśmy dalej, to darłam się w samochodzie.
Byłaś rozhisteryzowaną babą za kółkiem.
Nie, wcale nie, bo się szybko pozbierałam, nakrzyczałam sobie i pojechałam.
Ale to, to był fantastyczny pierwszy raz, <laughs> krzyczałaś.
No ale krzyczałam, krzyczałam.
Darłaś się.
Tak, potem sobie pomyślałam, ciekawe co ludzie jak tak z boku by widzieli mnie, że ja w tym samochodzie jadę i mordę drę, trzymam tą kierownicę, ale ja musiałam odreagować, no musiałam odreagować, no. Mąż mnie próbował wpierdzielić siłowo pod samochód.
Ale wiesz, kiedy ja jestem na największym wkurwie?
Kiedy?
Kiedy za chwilę krew mnie zaleje. Panie wiedzą, o co chodzi.
A tak.
I kiedyś, jak byłam piękna, młoda i w ogóle to dawno temu było, to nie zauważałam tego, tych zmian emocjonalnych, do czasu, kiedy nie pojawiło się dziecko.
To po prostu muszę znowu przekląć.
I...
Chuj mnie strzela, jak jęczy.
A, widzisz, taka sytuacja.
I ja wtedy jak czuję, że jestem bardziej zdenerwowana, czyli na większym wkurwie, to wtedy sobie odliczam. Aha, to za trzy dni będzie się działo. Będzie zabawa.
A ja wam powiem, że po wielu, wielu latach obserwacji właśnie takich tematów babskich, to doszłam do wniosku, że w życiu wiele decyzji podjęłam na takim właśnie wkurwie, takich, które były <laughs> brzemienne w skutkach. I myślę, że wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że właśnie kobieta funkcjonuje w tym takim swoim cyklu i czasami, no, jak przychodzi ten taki czas przed tym pierwszym ujściem krwi, tak, no to podejmujemy różne zachowania dziwne i mogą być one brzemienne.
Namiętny. To? Jakie?
A możesz się na przykład pokłócić z partnerem, tak? I wywalić ze swojego życia człowieka, który, nie wiem, jest dla ciebie bardzo ważny.
No to ja się na dziecko drę.
Przykładowo, ja myślę, że jakby tak się ktoś zastanowił, to może dojść do takiej wielkiej awantury, która zaważy na tym, że, że życie ci się przewali do góry nogami.
Może być, tak. Ja myślę, że na takim wkurwie ciągle Wolańska była.
Myślisz?
<laughs> Nie wiem.
<laughs> No nie.
Może obejrzałabym ten film.
Znów?
Szukaj mnie.
A tak, to, tak. A to ja mam te stany.
Emocjonalne.
Te stany emocjonalne przy, przed tym, wiesz, tym, tym właśnie okresem nim.
Tym.
<laughs> Tak, ja wtedy, nie, ja mam doła wtedy, wiecie?
Doła?
Doła, to różnie.
Siedzisz i płaczesz.
Nie, świat mi się w ogóle,
I mówisz, Ada, nie przychodź do mnie, bo cię zaćgam.
to też, ale świat mi się wali, wiecie? W ogóle nic nie ma sensu. Ja to się śmieję, mój mąż to już wie, bo jak chodzę po domu i sznurka szukam, bo ja naprawdę wtedy to już takie mam myśli czarne, w ogóle takie czarnowictwo, że jak już zaczyna tak właśnie być, że sznurka szukam, to już wiem, że muszę podpaski kupić.
Ojej.
<laughs> No, tak jest. Ale to też jest, w sumie to jest smutne. Ja ostatnio doszłam do wniosku, że zobacz, jesteśmy właśnie sumą takich procesów chemicznych, które potem się objawiają jakimiś naszymi stanami, tak? A te stany potem rzutują na to, co się nam w, w życiu wydarza. I jak ktoś na przykład nie ma takiej świadomości, że to tak się dzieje, no to dużo może sobie tak namieszać w życiu.
To prawda. Ty mądrą kobietą jesteś.
Ja wiem, nie wiem, takie mam przemyślenia tam swoje.
Chociaż na wkurwie.
Chociaż tak, chociaż tak. Zobacz, są pewne normy, tak?
No taki kanon, że jak byłyśmy dziewczynkami, zostałyśmy wrzucone w taki schemat grzecznej dziewczynki, która się nie ubrudzi, tak? Która nie wejdzie do piaskownicy, bo nie daj Bóg sobie ubrudzi rąbek od spódnicy.
Od spódnicy.
Dziewczynka musi być grzeczna, chłopak musi być fajny.
No tak, ale zobacz, gdzie jest miejsce na wyrażenie swoich emocji? Gdzie?
Nie ma, właśnie nie ma. Tak mi się wydaje, że rośniemy, rośniemy i w końcu, kiedy już nie wytrzymujemy, no to w coś pęka, ale to wtedy jest bardzo źle. Bo cały czas się próbujemy trzymać, tak? Bo kobiecie nie wypada. Gówno prawda.
No ale na przykład jak masz przyjaciółkę, tak? Albo nie wiem, właśnie masz męża, tak?
Ja nie mam.
Czy, czy no tak, no, no dobra, no. Ale chodzi mi o to, gdzie jest miejsce, że nie wiem, że, że możesz, czy możesz krzyczeć, czy możesz tupać, jak jesteś zła, czy możesz stłuc szklankę.
Mogę, oczywiście, że tak. To ja mam nie tupać, a zwariować?
No właśnie, no możesz czy nie możesz?
Nigdy nie stłukłam szklanki, ale kiedyś biłam widelca w mojego męża.
Mm, uroczo. <laughs>
Tak, bo mnie wkurzał, zmywałam wtedy talerze.
Aha.
O, jemu tam się nazbierało. A ja zmywałam i tak na wkurwie byłam.
Aha. Aha.
I mówię, odejdź chłopie, bo zmywam. Człowieku, odejdź.
A czyli ostrzygałaś.
Poczekaj na mnie piętnaście minut. Ostrzegałam. Nie odszedł. No to ja akurat miałam widelec, bo zmywałam.
Nie ostrzegł?
No i nie to, że mu wbiłam, że został i że były dziury w facecie, w człowieku.
A szkoda, ja to jakby wbiła to już.
Teraz żałuję, bo jesteśmy po rozwodzie. Tak piętnaście widelców bym... Widelców czy widelcy? Noże bym jeszcze wbiła w niego. Tak strzelała, wiesz, jak postawiła go pod drzwiami, tak po prostu nożem strzelała.
Też nie. Ale tam tylko tak gadasz. Ale o, to jest, może to też jest jakiś sposób na odreagowanie, tak? Wyobrazić sobie, co by człowiek zrobił.
O właśnie to teraz sobie wyobrażam. Postawię go.
<laughs>
I będę... I się nie tam widelcami, nożami, siekierami.
Siekierami? Ojej.
Niech mu jaja obetnie.
O matko, to będzie ten, jak...
A co sobie będę żałować?
No właśnie.
Ale też nerwy mi biorą, jak często dziecko mi nie daje odpocząć psychicznie. Mamo, mamo, mamo.
No bo ty jesteś matką dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, wiesz. To jest ciężki temat.
Nawet jak śpi, to się zdarza, że woła mamo.
Mm.
Ja wtedy nasłuchuję, czy śpi, czy rzeczywiście się coś dzieje.
No właśnie.
Ale głowa mi czasami pęka, tak.
Musisz ją sprzedać gdzieś.
Za ile? Kto ją weźmie? Kto ją kupi?
Nie tak sprzedać w cudzysłowiu, sprzedać ją w sensie, yy, wiesz, no mi ją sprzedaj, a sprzedaj mi ją, no co, no wezmę ją.
Ona jest bezcenna. Tobie ją sprzedam. Chcesz? Na trzy tygodnie.
O Jezu. <laughs>
<laughs> Ale będziesz na pip, na wkurwie.
Chociaż, wiesz, no ale u mnie to jest ich tam, wiesz, dwójka, oni się też czasami dogadują, czasami się tłuką, tak? Jak dorzucisz mi swoją,
To jak będzie kilka siniaków więcej moja miała, to nic, znaczy nie to, że ja ją biję, broń Boże.
to...
A w ogóle kiedyś byłam na takim mega wkurwie i rzeczywiście ją uderzyłam.
No wiesz.
I ona się zaczęła ze mnie śmiać.
Śmiać?
Tak.
Czyli nie...
No bo ja nie umiem.
A, bo ona nie znała takiej reakcji twojej.
Nie, absolutnie. Ja wtedy się głupio poczułam, wstyd mi się zaczęło robić i, i bicie nie ma sensu.
No w tym wypadku nie ma, <laughs> nie ma sensu.
Znaczy w żadnym, w żadnym nie ma sensu.
Nawet dziecko ci udowodniło, że nie ma sensu.
Tak, śmiała się.
Nie no, bicie nie ma sensu, bo bicie uczy bicia, tak?
Tak, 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 tak.
Poza tym bicie nie rozwiązuje żadnych yy, problemów.
W ogóle krzyk, ja, ja się martwię, bo ja nie biję, no ale zdarza się, że krzyczę. No właśnie na tym wkurwie.
Wiesz, mądry psycholog by ci powiedział, że to wiesz, to są twoje frustracje. Właśnie to ty nie panujesz nad emocjami.
No oczywiście, że są moje, ale to jest prawda święta.
Proszę pani, to, to tak po prostu jest, no nie?
Boże, na jaką ja furiatkę wyjdę. Siekierami rzucam, nożami, widelcem biję.
No nie, nie wy... <laughs> To wiesz, w wyobraźni, ale w wyobraźni myślę, że wszyscy tak robimy.
Ale jaka matka nie krzyczy? No jak mówisz dwadzieścia dziewięć razy, weź posprzątaj, albo nie wiem co, nie mam pomysłu teraz.
No do dzieci nie dociera, to wiesz, taka metoda jest, cały czas mówisz, mówisz i nie dociera niestety. Ja jestem na przykład z tym, akurat to jestem sfrustrowana. Mnie to frustruje, bo y, mi się wydaje, że jak ja powiem raz i ta sytuacja zaistniała, no to już nie powinna ona więcej mieć miejsca, czyli dziecko powinno szybko, tak, szybko powinno reagować.
Znaczy dziecko powinno się nauczyć.
Nie, nie reaguje, no jakoś tak, nie wiem.
Ktoś po prostu tę aplikację źle wymyślił.
Mhm, na pewno.
Aplikacja dziecko.
A może ty dzisiaj jesteś na wkurwie?
Tak, jestem na wkurwie.
A dlaczego?
Bo napiłam się herbaty. Wiesz jakiej?
No ale ona ci powinna wyciszyć.
To jest herbata z konopi.
Ale nie wycisza cię?
Nie, no powinna wyciszyć, ale ona z apteki taka na legalu kupiona to.
To może ona tylko ma tam zero przecinek zero jeden procent wyciszenia.
Ale nie było czegoś takiego napisane na pudełeczku.
Nie? Nie mogą napisać tak, bo by nikt nie kupił.
Nie mogą.
<laughs> Ojejku.
Wiesz, kiedy jeszcze jestem na wkurwie? Kiedy patrzę na kurz. Tak mi się przypomniało.
Kurz to, w ogóle kurz to jest niekończąca się opowieść.
Nienawidzę kurzu. I włosów.
A to ja chyba włosów bardziej niż kurzu.
Ale kurzu też, on, on się u mnie rozmnaża i się tak zastanawiam, jak patrzę na niego. Nie wiem jak. Mejoza, mitoza, czy nie wiem jak. To strasznie się po, powiększa, w oczach rośnie.
No właśnie. Skąd ten kurz się bierze? Ty trzeba Galileo obejrzeć, zgłębić temat.
Ale w ogóle zastanawiam się, zobacz, jak człowiek w czasach prehistorycznych siedział w jaskini.
Czemu tego kurzu <laughs> coraz więcej?
Nie miał kurzu.
Miał tyle kurzu, że na niego nie zwracał uwagi.
Ale nie widział tego kurzu, tego kurzu.
A tak, nie widział wtedy, nie w ogóle.
Nie funkcjonował ten kurz w jego głowie.
No nie, nie funkcjonował jako...
A później człowiek zmądrzał, wymyślił sobie odkurzacze, jakieś inne y, oczyszczacze powietrza, jakieś spreje na kurze.
Tak. I zaczął walczyć z kurzem. I ta walka trwa przez wieki i nie kończy się. To jest niekończąca się opowieść.
Ale kiedyś, bo tak sobie myślę, człowiek z tym kurzem, nie? Jak w czasach prehistorycznych w nosie miał kurz. Znaczy nie miał w nosie, ale no wiesz.
A w nosie też miał.
No tak.
Jak wciągnął, to miał.
<laughs> No jak wciąg... jak wciągnął, to miał. Ale szedł na polowanie, przychodził z bawołem i był szczęśliwy.
Mhm.
A człowiek teraz walczy z tymi odkurzaczami, poluje na czystość i, i tego szczęścia nie ma.
Ja wiem, czy zawsze z tym bawołem przychodzi.
Ale nienawidzę, nienawidzę kurzu po prostu i tych włosów. Moja córka bawi się lalkami i z tych lalek te włosy wypadają. Rozumiesz?
Ja ciągle chodzę i zbieram.
To ty jeszcze nie dość, że walczysz z ludzkimi włosami, to jeszcze z włosami od lalki ty walczysz.
Tak. I to są te, ten sam kolor włosów jest.
Nie, to ja nie wiem. Ja jeszcze z tymi włosami od lalki to nie walczę. Może, może mniej lalek mam.
Poczekaj, bo tu u teściowej mieszkasz i może nie zauważasz, bo się zajmujesz czym innym, a, a ja patrzę ciągle i ten kurz, i te włosy i tak po prostu żyję taka nieszczęśliwa.
<laughs> Czym innym.
Jak jestem, jak jestem szczęśliwa, to mi nie przeszkadza, ale jak mam te dni,
Te dni to ci nawet włos od lalki przeszkadza.
to cholera mnie, to tak, to cholera mnie strzela.
Aha, zdarza się, no ja też tak mam.
Że cholera cię strzela.
Strzela, tak, tylko ja to zawsze uderzam w te egzystencjonalne takie nuty, tam kurz nie jest w stanie mi wyprowadzić z równowagi, ja tam od kurzu to przejdę do końca świata.
Z równowagi mnie nie wyprowadza kurz, ale włosy tak.
Weź, bo teraz widzę je w kłębach wyobraźni własnej.
Może będziesz, bo dzisiaj jesteśmy u mnie.
Nie, u ciebie to ich nie widzę.
Będziesz się rozglądać. No bo wycierałam. Ale poczekaj, włożę białą rękawiczkę, przelecę i piu. I bałagan w pokoju mojego dziecka, zabawki wszędobylskie, lalki wszędobylskie, klocki, które czuję pod stopą.
Ojejku. A,
Czujesz to?
ale weź nie pytaj.
Ludzik od Lego, na który nadeptujesz.
Ale weź nie pytaj, weź się przytul, proszę cię. Ja w ogóle mam alergię na zabawki. Ja nie cierpię zabawek. Ja mam dwójkę dzieci i nienawidzę zabawek. Wiecie co, zabawka to jest dla mnie temat, który yy, to gorzej, to zło konieczne jest, tylko że ja...
Zło konieczne, niestety. No bo dziecko musi mieć zabawkę.
Ale ja nie uznaję tego za zło konieczne.
Weź sobie wyobraź dziecko bez zabawki.
A ja, ja bym tak chciała.
To będziesz leciała na wkurwie dzień w dzień.
A ja bym tak chciała, dziecko bez zabawki.
W tej chwili się bawię plastikowym, gumowym sushi.
Niech książki czytają. Książki niech czytają tam.
Aha, tak.
Plastikowym, gumowym sushi. Boże, kto to wymyślił?
Ale jakie czasy mamy?
To się w głowie nie mieści plastikowe, gumowe sushi.
<laughs>
No ale mamy dzięki temu plastikowemu, gumowemu sushi odrobinę spokoju, co nie?
Tak, to jest piękne.
No piękne też jest to, że dziewczynki mają siebie nawzajem.
Życie jest piękne. A my siebie.
No.
Wiesz co, napijmy się jeszcze herbaty. Daj ci, trzeba wlać.
No wiesz co? A za co?
Aż nie wlać w tyłek.
A.
Uwaga.
No dobrze.
Trochę z czym innym mi się ten odgłos skojarzył.
Dziękuję. A z czym? A, weź. Naprawdę. Musisz tak. No tak, to może się trochę...
No tak się skojarzyło, no.
W sumie może, tu też ceramika. <laughs>
Dobra. To my się żegnamy z wami. Do następnego razu mówimy. Nie denerwujcie się. Po co się denerwować?
A jak się denerwujecie, to konstruktywnie proszę odreagować w bezpiecznej przestrzeni.
A nie da się tak po prostu. Jaka jest bezpieczna przestrzeń?
Yy, podobno mówią, że w poduszkę trzeba tłuc. <laughs>
I teraz ja sobie wyobraziłam, jak te wszystkie te pierza albo kulki latek, nie lateksowe. Jakie są te kulki?
A ty znowu kurzu się boisz, jak natłuczesz w poduszkę i kurzu będzie.
No boję się kurzu. O, o Jezu, ale wyobraź, wyobrażasz sobie, jak będzie tak fruwał i jeszcze słońce przez okno zajrzy.
Oj. No ale słuchaj, czasem lepiej zbić poduszkę niż w męża rzucać nożami.
Jak nie mam męża.
No ale przykładowo, no.
Pierze ja go sobie wytnę.
Tak?
Tak. Albo w podu- z poduszek go zrobię. No, <laughs> fajny pomysł.
To jest myśl.
Zrobię, napcham tam do środka wszystkiego.
Mhm.
Keczupu do środka napcham. Jak rzucę nożem, to się...
<laughs> Jakie to jest no, ciekawe, ciekawe.
To będzie krwawił.
Ja bym chciała to, ja bym to chciała zobaczyć.
Dobra, Monia, bo głupoty gadamy. Chciałabyś to zobaczyć. Ja cię za- zaproszę.
<laughs>
Tylko przywieź swoje noże, bo ja mam mało.
No ja mam dużo ostrych.
O.
To mi to będzie bardziej skomplikowane, żeby to zorganizować, żeby czegoś nie poniszczyć ważnego.
A jak można się wkurzyć na byłego męża? Jeszcze. On wiesz, wiesz co? Teraz się będziesz śmiała. On mnie wkurzył.
Tak?
Wkurzył.
Wkurzył cię!
Wkurzył mnie.
Wkurzył!
Wkurzył. Dobra, Monia, pijmy. Zajmijmy się sobą.
<laughs> Ale jak cię wkurzył?
Cudownie się. No jak mnie wkurzył, że wziął sobie inną, odszedł i w pizdu. O jedenaście lat młodszą.
No.
Wiem, ten widelec mu się nie spodobał.
To przez ten widelec.
Na pewno. Oczywiście. To był jeden, jedyny raz my się w ogóle ze sobą nie kłóciliśmy, żeby było śmiesznie.
A może za mało razy mu ten widelec wbiłaś?
No właśnie.
Może trzeba było więcej.
Właśnie. Chłopa trzeba wychować.
Chłopa trzeba wychować.
I wtedy się nie wkurwiamy na nie.
Ale da się chłopa wychować?
Nie. Czy da się chłopa wychować?
Nie.
Dziecko się da wychować?
Próbujemy, ale chyba też nie. Coś się da tam wychować.
Wypijmy za nasze błędy.
Wypijmy za błędy, za błędy na górze.
No to pa. Ja już idę.
To pa, pa, pa.
Pa. Wypijmy.